Cześć widzowie, w tym materiale zaktualizujemy sobie te mrówki, czyli pierwomrówki żwirowe Formica cinerea. Królowa, która założyła to właśnie tą kolonię, jest z rójek, które odbywały się jeszcze w tym roku, więc to jest bardzo młodziutka kolonia. No i zobaczmy, co u niej słychać. Królowej nie zobaczymy w całej okazałości, bo siedzi tutaj na tej wacie. Ta wata jest taka poczerniała, więc nie na, na następnej aktualizacji prawdopodobnie tej kolonii to będziemy właśnie tą kolonię przeprowadzać do nowej probówki, bo widzę, że no już nie mają tutaj załadni, już taka coś takiego czarnego pojawiło się na tej wacie i niedługo będziemy te mrówki przeprowadzać do czystej probówki. Ale zobaczcie, mają bardzo dużo potomstwa. Widzę tutaj trzy już duże poczwarki i to będzie właśnie już drugie pokolenie, bo wszystkie mrówki z pierwszego pokolenia się już wykluły. I te trzy poczwarki, które przed chwilą widzieliście, to już będzie drugie pokolenie i to już będą większe mrówki. Już takie, no już takie będą o wiele większe, może nie o wiele większe, ale będą większe od tych i będą już takie docelowe i takich teraz będzie się pojawiało bardzo dużo. Jak widzicie, teraz mrówki zaczęły dosyć intensywnie furażerować, bo kiedy pierwszy raz je, kiedy wypuszczaliśmy je w ogóle na tą arenę, no to furażerowały tak średnio. A teraz, jak widzicie, furażerują już dosyć mocno. Dałem im tutaj takiego konika polnego, którego niedawno upolowałem na łące i posłuchałem się waszych porad i przed tym, jak dałem tym mrówkom tego konika polnego, zamroziłem go, żeby jakieś ewentualne pasożyty, które by miał, to żeby one po prostu umarły i żeby mrówki się tym nie zakaziły. No i co, zobaczcie, robotnice już od razu do niego doskoczyły. Tutaj mają miodek. One są dosyć chętne na, na białeczko. To dobry znak. To znaczy, że się rozwijają. Jedna już pobiegła do gniazda, a nie, wróciła się. To dobry znak. Mają tutaj dość dużo larw w tym gnieździe, więc muszą je właśnie wykarmić białeczkiem. Tutaj mają troszkę miodu i myślę, że one miodu mają dość dużo i tutaj, i w tym białym pojemniku, którego wam przed chwilą pokazywałem, więc miodu im nie zabraknie, ale białka im muszę dawać dość dużo, bo są dosyć żarłaczne. No ale to bardzo dobrze, bo się kolonia cały czas rozwija. Niedawno y, królowa złożyła kilka pakietów jaj. Teraz one już są, te jaja już z tych jaj się wlęgły już larwy. No i tak to u tych mróweczek wygląda.
Jeszcze popatrzmy tutaj do środka tej probówki. No królowej nie zobaczymy w całej okazałości, bo jest obrócona, no ale zobaczcie. Jest tutaj, jest tam w środku pełno larw, no i trzy już większe poczwarki. No a nasze mrówki schowały się tutaj trochę od boku, może je zobaczymy. Jedna robotnica tutaj też już chyba zwęszyła zapach, zapach no, białeczka i wychodzi sobie z probówki. Chyba idzie do miodu, a jednak nie. Jednak sobie pójdzie tutaj do białka i zje sobie też tego konika polnego. No więc te mrówki już się bardzo dobrze rozwijają, mamy dużo jaj, larw i też te mrówki zaczęły w końcu furażerować po arenie, bo kiedy pierwszy raz je wam pokazałem, no to były bardziej raczej nieśmiałe i tylko siedziały w probówce. No więc teraz prężnie się rozwijają i oby tak dalej. A z mojej strony to już tyle i do zobaczenia w kolejnych mrówczych filmach.